Jako że rok dwa tysiące dziewiętnasty dobiega już końca, to postanowiłem, tak jak wielu innych youtuberów, zrobić takie podsumowanie mojej tegorocznej działalności na YouTubie. No i zobaczymy sobie dzisiaj na top dziesięć najlepszych filmów, jakie zrobiłem. Tak więc, e, no to będzie na miejscu dziesiątym, na miejscu dziewiątym ten film, e, ten będzie na ósmym, tu miejsce siódme, szóste, miejsce piąte, miejsce czwarte. Eee, kurwa, no, no nie wyszło. Może za rok się uda, e, w tym roku niestety jednak top dziesięć nie będzie. E, no i co by tu jeszcze? No ma, mamy nowy, znaczy kończy się rok, zaczyna się nowy. E, tak więc z okazji nowego roku życzę wam e, nic, bo no to jednak chuj co wam pożyczę, to i tak nic nie zmieni. Natomiast no moglibyście uważać, jak przechodzicie na ulicę, żeby was tam coś nie jebło. E, możecie też uważać, żeby wam jakaś petarda nie upierdoliła kończyn. No i jeszcze możecie uważać na szczury, bo one są strasznie niebezpieczne. Patrzcie na to.
Opracowanie i montaż, Wiliextreme.